Zakładam aparat na zęby, podejście numer cztery. Zaraz będę sobie kończyć makijaż, nagrywać rolki, filmy, TikToki. Ale byłam dzisiaj u ortodonty znowu. Po dzisiejszej wizycie jestem bardzo zadowolona, ale dowiedziałam się też, jak długa droga jest przede mną i co muszę zrobić prawdopodobnie jeszcze przed tym, jak założę aparat. Bo to nie jest taki hop siup. I dostałam ostatnio komentarz na TikToku, e, czy nie myślałam, żeby sobie założyć aparat na zęby. Nie zamierzam odpisywać, odpowiadać na każdy komentarz, każdej osobie po kolei. Ja chyba nie bardzo mogę jeść tak lody w takim pudełku, bo mi się wydaje, że ja bym to spokojnie naraz zjadła. To jest jeszcze odnośnie tych komentarzy z pytaniami. Przykładowo o mój aparat, chociaż to nie jest często. Ja bardzo rzadko zdarzam się, e, bardzo rzadko spotykam takie w ogóle komentarze, że ktoś pyta, czy założę aparat, albo czy planuję, albo czy zamierzam. Więc to nie jest częste, ja na to nie narzekam, ale chcę, żebyście wiedzieli, że prawdopodobnie osoby są świadome problemu i prawdopodobnie albo już coś z tym robią, albo zamierzają, albo